Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Przeziębiony zajączek wielkanocny. Zbliżała się Wielkanoc. Śnieg zniknął z leśnych ścieżek, a spod ziemi zaczęły wychylać się pierwsze krokusy. W powietrzu czuć było zapach wilgotnej ziemi i młodej trawy. Nad lasem ptaki fruwały do swoich gniazd, a słońce świeciło coraz dłużej. To był znak, że zbliżał się najbardziej kolorowy dzień w całym roku. W małej norce pod starym kasztanem panowało wielkie poruszenie, choć żył tam tylko jeden mieszkaniec, zajączek wielkanocny. Był zajęty od świtu do zmierzchu. W jego piecu trzaskał ogień. Na stole piętrzyły się już czekoladowe jajka, a dookoła leżały farby, wstążki i wiklinowe koszyczki. Zajączek własnoręcznie przygotowywał każdą niespodziankę. Był bardzo staranny i wkładał w pracę całe swoje serce. Od lat przemierzał ogródki i trawniki, by pośród krzewów, wysokich traw i gałęzi drzew chować słodkie wielkanocne niespodzianki. Zadaniem dzieci było ich odnalezienie, co czyniły z wielką radością. Tylko zajączek wiedział, jak zaplanować trasę, żeby zdążyć przed wschodem słońca. Tylko on potrafił schować pisanki tak, by każde dziecko znalazło coś wyjątkowego. I tylko on, każdego roku, pracował zupełnie sam, bez żadnych pomocników, z radością i oddaniem. Ale tego roku stało się coś, czego nie mógł przewidzieć. Na 2 dni przed swoją misją, gdy tylko wstał i zabrał się za malowanie jajek, poczuł nieprzyjemne drapanie w gardle. Pomyślał, że to nic takiego. Napił się ciepłej herbatki z lipy, przykrył się kocykiem i usiadł na chwilę. Chyba przemarzłem podczas ostatniego spaceru. Mruknął sam do siebie i kichnął. Potem kichnął znowu i znowu. Następnego dnia było już tylko gorzej. Jego nos był zatkany i zrobił się czerwony. Miał ciężkie uszy i łapki jak z waty. Zrobił sobie napar z malin i miodu. Potem drugi, z szałwi i cytryny. Ale nic nie pomagało. Nawet syrop z sosnowych igieł, który trzymał na czarną godzinę. Owinął szyję miękkim szalikiem i próbował dalej pracować, ale malował jajka nierówno, ponieważ co chwilę kichał. Nie tak miało być, westchnął, siedząc przy oknie i patrząc na ogrody w oddali. Na zewnątrz wszystko było gotowe. Krzewy rozkwitały, trawa się zieleniła, a ptaki śpiewały jak co roku.
Tylko on, zajączek wielkanocny, nie był gotów. Wiedział, że czas nagli. Wielkanoc była już tuż, tuż. Tymczasem on ledwo trzymał się na łapkach. Nie chciał nikogo prosić o pomoc. Zawsze robił wszystko sam. Nikt nie znał się lepiej na ukrywaniu jajek niż on. Nikt nie wiedział, gdzie które dziecko mieszka i co najbardziej lubi. Czekoladki, książeczki, pisanki, a może małe figurki. Tej nocy nie mógł zasnąć. Po pierwsze dlatego, że dokuczał mu zatkany nos oraz drapiące gardło, a po drugie dlatego, że zdawał sobie sprawę, że nie uda mu się wypełnić wielkanocnej misji. Leżąc owinięty w ciepły koc i patrząc na księżyc przez małe okienko swojej norki, poczuł się zupełnie sam. I wtedy coś sobie przypomniał. Pewnego razu, dawno temu, odwiedził go pewien kurczaczek. Nazywał się Felek i był najmniejszym kurczaczkiem w okolicy. Podczas wizyty u wielkanocnego zajączka Felek zachwycił się kolorowymi koszyczkami i pisankami. Mówił wtedy z błyskiem w oku, że chciałby być wielkanocnym zajączkiem, przynosić radość, rozdawać niespodzianki i malować jajka. Zajączek pamiętał ten dzień doskonale. Wtedy nie traktował słów Felka zbyt poważnie. Ale teraz, teraz przypomniał sobie nie tylko tamtą rozmowę, ale i spojrzenie kurczaczka, pełne marzeń i nadziei. Powoli wstał z fotela, sięgnął po papier, pióro i atrament i usiadł przy biurku. Napisał list, który w jego mniemaniu mógł uratować tegoroczną Wielkanoc. Drogi Felku, piszę do ciebie, bo bardzo potrzebuję pomocy. Zawsze przygotowywałem Wielkanoc sam, ale w tym roku jestem chory i wiem, że nie dam rady roznieść prezentów. Kiedyś powiedziałeś mi, że marzysz, by robić to, co ja. Myślę, że teraz jest twój czas. Jeśli wciąż tego pragniesz, proszę, przyjdź. Potrzebuję kogoś, komu mogę zaufać. Kogoś, kto zrobi to z sercem. Następnie zajączek wsunął list do koperty, którą ostrożnie zapieczętował złotym znaczkiem. Potem podał list dzięciołowi, który pełnił w lesie rolę listonosza. Czy mógłbyś dostarczyć to Felkowi? To naprawdę ważne. Wyszeptał chrapliwie. Dzięcioł spojrzał poważnie, skinął głową i odleciał w siną dal. Zajączek zamknął drzwi norki, usiadł wygodnie na fotelu i otulił się kocem aż po same uszy. Po raz pierwszy od kilku dni czuł coś dziwnego. To nie była ani ulga, ani radość, ani spokój. To była nadzieja.
Minęła noc. Zając, mimo że nie czuł się najlepiej, wstał skoro świt i z nadzieją wyglądał przez okno. Czy Felek przeczytał już list? Czy ruszył w drogę? Właśnie wtedy coś zaszurało przed wejściem do norki. Potem rozległo się pukanie. Trzy ciche stuknięcia. Zajączek pospiesznie otworzył drzwi. Na progu stał on, malutki, puchaty kurczaczek Felek. Miał na sobie żółty plecaczek, był lekko zadyszany i cały obsypany kurzem z leśnej drogi. Przyszedłem! Wykrzyknął z szerokim uśmiechem. Dziękuję, że mi zaufałeś. Czy naprawdę mogę ci pomóc? Zajączek nie odpowiedział od razu. Spojrzał na Felka. Był jeszcze taki malutki, nie miał wprawy, nie znał planów, tras, szczegółów, ale w jego oczach było coś, czego nie dało się nauczyć. Ogromne serce i gotowość, by dawać radość innym. Skinął więc głową i wpuścił kurczaczka do środka. W takim razie zaczynamy. Przez cały dzień norka zajączka rozbrzmiewała rozmowami, szelestem papierków i delikatnym stukaniem pędzelka o pudełeczka z farbami. Felek z zainteresowaniem słuchał każdego słowa, notował wszystko w maleńkim notesiku i co chwilę dopytywał zajączka. Gdzie najlepiej chować jajka w ogrodach? A co jeśli dziecko ma alergię na czekoladę? Zajączek z trudem wstawał z fotela, ale z wielką cierpliwością pokazywał Felkowi każdy szczegół i odpowiadał na każde pytanie. Tutaj są mapy, powiedział, po czym wskazał na szufladę pełną zrolowanych papierów. Mam na nich zaznaczony każdy dom i każde podwórko. A co mamy tutaj? Zapytał Felek, otwierając pudełko pełne kolorowych jajek. Tutaj są jajka posegregowane według wzorków. Te w paski są dla maluchów, bo łatwo je znaleźć. Te w kropeczki są trudniejsze do wypatrzenia, a złote wykorzystujemy w wyjątkowych sytuacjach. Kurczaczek kiwał głową i starał się wszystko zapamiętać. Kiedy nadeszła przerwa na herbatę, Felek zauważył coś w szafce. Była to mała drewniana skrzyneczka podpisana dla pomocnika. Zajrzał do niej ostrożnie i znalazł w środku parę zajęczych uszu na opasce. Były miękkie, szare, z różowym wnętrzem i delikatnymi drucikami, które można było wyginać. Mogę? Zapytał cicho. Zajączek pokiwał głową i mruknął z uśmiechem. Pasują ci bardziej niż myślałem. Felek założył uszy i popatrzył w małe lustereczko wiszące przy drzwiach. Jestem gotów, powiedział pewnym tonem. Felek wyglądał trochę zabawnie w swoim zajęczym przebraniu, ale miał w sobie to coś: entuzjazm, szczerość i wielkie serce.
Późnym popołudniem zajączek po raz pierwszy postanowił naprawdę odpocząć. Czuł, że przekazał Felkowi całą swoją wiedzę, a reszta należała już tylko do niego. Felek tymczasem robił ostatnie notatki, pakował koszyczki, układał mapy i przygotowywał plan trasy. Co jakiś czas podbiegał do zajączka z pytaniami. Czy bliźniakom z doliny dać dwa jajka, czy jedno większe? Dwa. Ich mama mówiła, że nie lubią się dzielić. A czy pan Stefan z nadstrumyka dostaje nadal tylko marcepanowe pisanki? Tak, jest uczulony na kakao. I tym sposobem, powoli, kurczaczek Felek przejmował wielkanocną misję. Zajączek wiedział, że nie wszystko będzie idealne. Że może któreś jajko się sturla, a jakiś koszyk będzie stał nie tam, gdzie powinien. Ale też wiedział, że dzieci będą wyrozumiałe i że wcale nie zależy im na doskonałości. Wieczorem kurczaczek Felek usiadł zmęczony na podłodze i powiedział: To trudniejsze niż myślałem, ale też piękniejsze niż sobie wyobrażałem. Zajączek nic nie odpowiedział, tylko uśmiechnął się ciepło, oparł o miękką poduszkę i zamknął oczy. A Felek w swoich zajęczych uszach, z notesikiem w łapce i czekoladowym jajkiem w dzióbku, wiedział, że nie ma już odwrotu. Jutro wyruszy w drogę i zostanie wielkanocnym kurczaczkiem. Nadszedł poranek. Norka była cicha, pachnąca wikliną i czekoladą. W koszykach leżały starannie ułożone jajka, prezenty i małe liściki z życzeniami. Wszystko było gotowe na wielką misję. Zajączek wielkanocny, któremu spod ciepłego koca wystawały tylko oczy i uszy, spoglądał na ostatnie przygotowania dzielnego kurczaczka Felka. Miał on na sobie mały plecaczek, mapę przewieszoną przez skrzydełko i oczywiście zajęcze uszy, które dumnie sterczały na jego głowie. Tak się cieszę, że mi zaufałeś, powiedział, prostując się i spoglądając zajączkowi prosto w oczy. Obiecuję, że cię nie zawiodę. Zajączek skinął głową z wdzięcznością. Nie mógł mówić, ponieważ przez chorobę stracił nad ranem głos, ale Felek zrozumiał wszystko bez słów. W lesie było jeszcze ciemno, gdy kurczaczek wyruszył. Jego plecak był bardzo ciężki. Uszy co chwilę zsuwały się na bok, ale nie poddawał się i szedł dzielnie. Przeskakiwał przez korzenie, wspinał się na pagórki, przeciskał się przez płoty. Na mapie zaznaczył sobie pierwsze miejsce do odwiedzenia. Dom pod brzozą, zamieszkiwany przez trójkę rodzeństwa, które uwielbiało jajka ukryte wysoko, na huśtawce, w altance i na gałęziach drzew.
Felek wskoczył na murek, potem na gałąź, a potem chlup! Wpadł w kałużę, próbując zawiesić koszyczek. Ale nie zraził się. Otarł błotko ze skrzydełek, poprawił uszy i spróbował ponownie. Tym razem udało się bez żadnych komplikacji, a prezent zawisnął na cienkiej gałązce. W każdym kolejnym miejscu starał się jak mógł. U pana Stefana zostawił tylko marcepanowe jajka, a u bliźniaków dwa osobne koszyczki. Nie zawsze szło mu idealnie. Raz jajko sturlało się z kamienia i wpadło do oczka wodnego. Innym razem pies na podwórku szczekał tak głośno, że Felek musiał przeczekać pod ogrodzeniem, ale nie poddawał się, ponieważ wiedział, że robi coś ważnego. W przerwie usiadł pod dębem, wyciągnął kanapkę z owsem i marchewką i spojrzał na mapę. Jeszcze tylko 4 domki i misja będzie zakończona. Czuł, że jego serce bije bardzo szybko, nie tylko z powodu napięcia i pośpiechu, ale też z radości i ekscytacji. Tak chyba czuje się prawdziwy zajączek wielkanocny, szepnął sam do siebie. Kiedy ostatni koszyk trafił na miejsce, czyli do domu zgodnego rodzeństwa, Ani i Jacka, niebo zaczęło różowieć. Felek przysiadł na małym wzgórzu i spojrzał na dolinę. Gdzieś tam, w oddali, dzieci jeszcze spały, ale ich ogrody czekały na poranne odkrycia. Był zmęczony. Bolały go łapki, uszy przekrzywiły się na bok, a w piórkach miał trochę błota i trawy. Ale nie zwracał na to uwagi. Duma z wykonania wielkanocnej misji była zbyt duża, by się tym przejmować. Gdy słońce było już wysoko na niebie, wrócił do norki pod starym kasztanem, by opowiedzieć wszystko zajączkowi. Ten nadal nie czuł się najlepiej i przysypiał na swoim fotelu. Felek ostrożnie postawił przy nim mały koszyczek z dołączoną do niego karteczką o treści. Dziękuję, że mi zaufałeś. Zrobiłem to najlepiej, jak umiałem. Twój zastępca, Felek. Zajączek otworzył oczy, spojrzał na koszyczek, a potem na Felka. Brudnego, zmęczonego, z uszami przekrzywionymi jak po burzy. Uśmiechnął się do niego najcieplejszym uśmiechem, na jaki tylko było go stać. Wiedział, jak wielką odpowiedzialność wziął na siebie ten mały, niepozorny kurczaczek i poradził sobie znakomicie.
Tego dnia dzieci znalazły w trawie jajka, prezenty i pisanki. Jedne schowane były pod kamieniami, inne za doniczkami, a jeszcze inne na gałęziach drzew wśród liści. Niektóre dzieci z zaskoczeniem odnajdywały kurczaczkowe odciski łapek i zastanawiały się, czy przypadkiem zajączek nie znalazł sobie pomocnika. Wszędzie było słychać śmiech, tupot małych stóp i podekscytowane głosy. Znalazłam jedno kolorowe jajko w skrzynce na listy, a ja miałem aż trzy za donicą, a moje było ukryte pod kapeluszem dziadka. Rodzice stali na gankach i tarasach z filiżankami herbaty w dłoniach i uśmiechali się do siebie. Nasz zajączek w tym roku naprawdę się postarał, powiedziała pewna mama. Tego poranka ogródki wypełniły się śmiechem i kolorami. Kwiaty zdawały się rozkwitać szybciej, trawa pachniała intensywniej, a ptaki śpiewały radośniej niż zwykle. Tego dnia zajączek wielkanocny spał spokojnie, otoczony ciepłem i spokojem. A kurczaczek Felek siedział przy stole, planując już przyszły rok i mając nadzieję, że już na stałe dołączy do wielkanocnej drużyny, bo marzenia się spełniają, a szczególnie te, które pomagają innym się uśmiechnąć.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.